Cześć, halo, z tej strony Elis, witajcie w kolejnym odcinku Cudownej Dekady i po tych świętach, w których byliśmy w Strangerville, jesteśmy już znów u nas w domu i będziemy dzisiaj wyjeżdżać z naszymi dzieciakami na mały biwak, ale naprawdę malutki, króciutki, tylko jedna noc, bo jutro jest dzień takie przerwy wiosenne, święto wiosenne, takie wiecie, wakacje wiosenne, jeden dzień tylko, więcej nie no, ale zawsze dla takich nastolatków, no i rodzice puścili ich na to, żeby pojechali sobie pod namioty razem ze swoimi kuzynami Mikołajem i Markiem i dzisiaj właśnie taki wypad sobie uskutecznimy. Czy coś się zmieniło w międzyczasie? Tylko troszeczkę, bo ja nimi przegram dosłownie kilka dni od świąt aż do teraz. Był Sylwester, ale nic nie robili takiego ciekawego, tylko postanowienie jakieś noworoczne, tego typu pierdoły. Co zrobił Janusz? To Janusz robi sobie mistrza tworzenia. Ukończył już dwa zlecenia. Jutro chyba ukończy trzecie, mi się... Nie, nie jutro, we wtorek ukończy trzecie zlecenie. Robi te dziwne rzeczy, bo on miał tutaj właśnie, żeby być wolnym strzelcem, więc dałam mu te roboty, po prostu wykonuje parę rzeczy na tym elektrycznym, <laughs> elektronicznym, nie, na tym fabrykatorze domowym rzeczy i wysyła je, dostaje jakieś tam hajsy i dzięki temu robi mu się też ta aspiracja. Janice też swoją aspirację zrobiła, jeden punkt, bo tam miała niedużo, dopiero na drugim poziomie, więc pewnie tak tyle pewnie na tym się skończy. I tyle w sumie zostało tak naprawdę, ale nie będziemy przedłużać, nie będziemy tracić czasu, jedźmy, jedźmy, bo ja już mam dosyć tego domu. <laughs> Ja już mam dosyć tego miejsca tutaj. Nie dlatego, że mi się nie podoba, tylko dlatego, że po prostu no brak przyłącza, to proste życie jest naprawdę uciążliwe, chociaż proste życie zostanie z nami oczywiście na dłużej, no ale chociaż będzie jakieś przyłącze, nie? Dobra, czyli jedziemy na wakacje. Tak, podróż, weź urlop, ale bierzemy tylko Darka. Nie Darka, Darka, Marka, Darek, Marek, Darek, Marek i Mikołaj. Tak, w czwórkę jedziemy. Nikogo więcej nie bierzemy, bo chyba nie znam nikogo takiego, z kim moglibyśmy też się wybrać, jeśli chodzi o osoby w naszym wieku. Ona jest chyba już dorosła. Mogłoby tak być, żeby jak, wiecie, jak najedziemy na to, żeby się pojawiał czy to jest nastolatek, czy dorosły, czy coś. O, i Jackie się postarzał, jest już seniorem! Jaka słodko siwa mordka. Dobra, jedziemy. No i siema, jesteśmy w Moonwood na biwaku, tutaj, zobaczcie, tutaj jeszcze na biwaku nie było naszych dzieciaków, ale jest tak trochę creepy, mają bar tutaj, więc myślę, że mogą się nawet tutaj dobrze bawić, może odkryją coś, jakieś tajemnice tutaj, tak, jakieś wycinki drzew, jakieś takie tunele, no kurde, cudo na kiju, nie? Ale będziemy najpierw, tak, pójdziemy sobie wieczorem do jakiegoś baru, a tutaj możemy teraz sobie jakoś spędzić ten dzień. Mają tutaj, o, mogą łowić ryby? A nie, trzeba zarządzać rybami w stawie, okej. Mają dwa namioty, spoko, nie? Spoko. Najpierw, dobra, niech pograją sobie wrzutki, w darta.
Proszę, w 301 nie grają. <laughs> 301 i gramy wszyscy. Gdzie jesteś, Dario? Dario? <laughs> Dariuszku. Jak ci jest zimno, drogi Mikołaju, to proszę sobie garderoba, zmień strój na jakąś chłodniejszą pogodę zmienić. W ogóle fajnie jest zrobione, pomyślane, tutaj jest taki dźwig i na tym wisi paleta i na tej palecie wiszą te rzutki. No kurde, zarąbiliście, nawet żarcie nam ktoś zostawił. Jakieś steki z grzybów, pewnie sowy takie pozbierane i w panierze. <laughs> Tylko uważajcie, bo sowy łatwo ze sromotnikami pomylić i wtedy można to zjeść, ale tylko raz. I dobra, chodźcie, a potem możecie się tak poczęstować tutaj tym, zawołaj na posiłek, chociaż ja bym się trochę bała, nie? Że tutaj tak sobie leży, no ale dobra, jemy, nie? Zjedz mnie i tyle, najwyżej. Najwyżej, jolo, nie? <laughs> Dosłownie. Okej. Dobra, jedzcie, jedzcie, tu mamy nawet kosz piknikowy, też są jakieś grzybole. Ej, nawet to można chyba zebrać. Mały grzyb, ej, ale fajnie takie pojedyncze grzybki sobie leżą i brudne naczynia ekstra. No i grill jest, i nawet ptaki tutaj można sobie poznać, i króliki, i można sobie zwiedzać te tunele. Może pójdą zwiedzić te tunele, w sumie to takie, wiecie, nastoletnie ciekawskie jaja są, nie? I zapytaj, jak minął dzień. Dobra. A Kasia zaczęła sprzątać, typowa baba. Ty to jesteś, widzę, nauczona z domu takiego <laughs> ciągłego ogarniania wszystkiego. A tutaj, tu zlew nawet. Ej, tu jest zlew. A to jest taki zlew, czy to jest ukryty zlew? Ej, to jest chyba ukryte, tak, ale fajnie zrobione. Tylko że jak pójdą do tego kibla, to będą inni widzieć, że oni tutaj siedzą. Ej, oni chcą prezent jakiś. I króliczek, czy ty nie możesz się wydostać? Ja cię zresetuję w takim razie. Sobie idź. <laughs> Gdzie tam chcesz. Uwalniam cię. Daję ci wolną rękę. No w ogóle mało tutaj przebywam w tym świecie, bo jakoś tak mnie nie jara, powiem wam, taki mglisty, twilightowy klimat. Ale generalnie jest ten świat całkiem spoko zrobiony. No klimatycznie o, zobaczcie, nawet tutaj coś jest. Przywódcy stada, ach, bo tutaj są jakieś wilkołaki łażą. Uuu, no proszę, to żeśmy wleźli prosto do jaskini wilka. <laughs> Mikołaj wygrał, Marek i Dariusz po 11. Okej, no i co? I fajnie pograliście, nie? Tam się chyba dobrze bawiliście, tak myślę. Nie macie za dużo już do roboty, bo to w sumie takie, no mówię, biwak biwakiem. To może chodź, zwiedzaj sobie te tunele. Co tam jest ciekawego w tych tunelach? Nie możesz iść, bo tam ten kibel zajął. Idź, ty jesteś odważny typ, to możesz. A tutaj coś się z tym da robić? Nie. A może ty coś tu zrobisz? Sprawdź informacje. Daro, czy ty gdzieś trafisz w ogóle, jak wleziesz tutaj? Ja tutaj nigdy jeszcze nie wchodziłam. Wdech, kierunek podziemia. Nigdy jeszcze nie byłam. Wjedziemy na tabie. Czy my tam możemy wjechać sobie w dziurę?
Nie ma. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, brudno wszędzie, śmierdząco. Zobaczymy, dokąd dojdzie. Może zawyj w odpowiedzi. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Mam nadzieję, słuchajcie, że on to przeżyje. Bo jeśli zginie nam dzieciak, to będzie grubo. I nie będziemy mieć dziedzica, nie? To ej, kurde, ale ja jestem głupia jednak. <laughs> Siemskowalon, głucha cisza. Brzmi groźnie i brzmi... Jakbyśmy podjęli złą decyzję. Wyjście. Mech! Patrzcie, patrzcie, patrzcie! Patrzcie, jaki szczur! To jest szczur, czy co to jest? Boże, jakie to kanciate jest! Wygląda jak Lara Croft z 20 lat temu w tych grach. Naprawdę, jak ten biust taki trójkątny, to tak wygląda jej szczur. Tak wygląda jej szczur. <laughs> Jej biust, ten szczur wygląda jak jej biust. Myślałam, że jednak gdzieś wiesz co, nie chciałabym jednak, żebyś tam szedł, bo z tobą może być różnie. Ty skorzystaj, kochana, najpierw i ciebie wyślemy. Bo jak ty umrzesz, to nie będzie takiej straty. Przykro mi, taka jest prawda, bo my potrzebujemy dziedzica. Tu i zwiedzaj tunele. A ty masz o siebie dbać i masz nam przeżyć, bo zaraz będziemy ci szukać żonę. No i trzeba mieć dla kogo szukać tej żony. On jest naszym jedynym męskim dziedzicem w tym pokoleniu. Nie ma więcej dzieci męskich. A baby nie chcemy, sorry. Na końcu jednego z tuneli znajdują się stare metalowe drzwi, które zostały oderwane od framugi. Twardy metal wygiął się w łuk, jakby coś potężnego siłą wydostało się na zewnątrz. Do tunelu, w którym właśnie przyszła Katarzyna. Za zniszczonymi drzwiami widać pomieszczenie, którego ściany wyściełają blaszane panele. Sądząc po malujących się na nich wyżłobieniach, komuś lub czemuś bardzo nie podobało się, że musi tam przebywać. Katarzyna przedziera się przez wyjątkowo wąski odcinek tunelu, gdy nagle wyczuwa pod stopami bardziej grząski grunt. Pochyla się, by sprawdzić, na czym stoi i niespodziewanie coś znajduje. Co znalazłaś? O, on ma aspirację wypełnioną. Prehistoryczny odcisk kopyta. A pospolite, mech. Dobra, chodź na żarcie, zjedz i idziemy na wygib mały, tam w tym barze. Nawet Vlad tutaj nie popuści. Co tutaj robisz? On tu będzie chciał pewnie siać jakiś ferment i bić się z jakimś wilkołakiem. Tu będzie teraz zaraz wielka walka, wilkołak kontra wampir. Będziemy świadkami tego. Męski wieczór, no ej. Poprosimy, zamów drinka dla grupy. Nie będziemy się dzisiaj szczypać, bierzemy drogiego czegoś. O, może ognia. Dawaj. Starzy nam będą fundować. Ostatnio mamy trochę kasy, więc stać nas. <laughs> Ej, co to jest za sim? Emil Kobayashi. Ej, on wcale nie jest taki zły. Weź go poznaj. Przyjazne powitanie. Może ci się jeszcze przyda...
Ten jest fajny! Przyjazne powitanie, ty, będziemy ci męża szukać, pokaż no się. No dobra, trochę do poprawki. Dobra, oczy do poprawki, ale generalnie nie jest zły. Trochę tam go poprawimy. A ty przestań zezować, tylko patrz na wprost. Będziemy poznawać simów też dla naszej Kasi, no bo ona też męża musi znaleźć, nie? Kasia szuka męża sama, a dla Darka oczywiście my szukamy męża wspólnie. Więc na pewno pojawi się osobny filmik, ale pamiętajcie, dla Elis, jeśli macie ochotę zrobić żonę, no to oczywiście zapraszam, niedługo będziemy wybierać, nie? No, także tego, widziałam, że jakieś tam simeczki pierwsze się już pojawiły, dlatego tak bardzo dziękuję oczywiście za nie, widziałam, ale jeszcze to nie był czas na wybór, dlatego nie było jeszcze tego takiego oficjalnego filmu. Tak jest, tak jest, a może Kaleba byś chciała poznać? Ej, ale wiecie, co by było super, zrobię aż pauzę, żeby to powiedzieć. Kaśka i Kaleb mają dziecko, które jest wampirem i jest nieśmiertelne. I byłoby zawsze w naszym drzewie genealogicznym. To byłby czad. I ja nawet nie wiem, czy ja tego Kaleba trochę nie przerobię i nie ziszczę tego mojego właśnie pomysłu, który dopiero co <laughs> powiedziałam. Opowiedz śmieszną historię. Niech gadają, niech tam pozna. Oni są młodzi, dorośli. Nie szkodzi, nie szkodzi. Opowiedz niewiarygodną historię. Najwyżej tam trochę pokombinuję. <laughs> Henryk, a ty, Henryku? Ty, Henryk, masz fryzurę do zmiany, ale generalnie masz smutną minę, nie wiadomo czego. Ale też na wszelki wypadek niech przywita. Słuchajcie, Kaśka dzisiaj ewidentnie szuka męża, więc szuka już faceta, ona już tam, wiecie, jak to młode dziewczyny jeszcze w latach 70., 80., one szybko wychodziły za mąż, one szybko chciały zakładać rodzinę, więc tym bardziej tutaj już Kaśka działa, nie? Kaśka już zarzuca sidła. Coś tutaj się wydarzyło. Aha, pewnie to jej postanowienie noworoczne, które właśnie udało jej się wypełnić. No i w ogóle to jest bardzo dużo ludzi. To w ogóle leci jakaś muzyka, żebyśmy mogli sobie, nie wiem, potańczyć albo... O, rozpal ognicho! W ogóle fajne to ognicho z tych śmieci. Jest i music! Włączymy tutaj tak, alternatywne tutaj już Rolling Stonesi albo rockowa, jest jakaś rockowa? Retro nie bardzo. No powiedzmy, że to jest właśnie ta muzyka, to jest no taka właśnie z lat 70. Rozpalaj ognicho. Bęk, mamy. Może poigraj z ogniem, ona będzie się teraz popisywać trochę <laughs> przy tym. Kogo tam jeszcze mamy? Sławomir Watore. Ej, on też z naszej rodziny był kiedyś, bo ktoś był w tej rodzinie. Wydaje mi się, że od Dumiczów nawet. Głowy nie dam, ale tak mi się wydaje. Ej, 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 a to Szymon Bailey, pokaż się. <gasps> Ty masz figurę do zmiany, ale z twarzy jesteś na razie najciekawszy. Duży nos, ale to co, nie ma ludzi idealnych, nie?
Ale Jezusie Chrystusie, co ci się wydarzyło z sylwetką? Będziemy poprawiać, spoko. Kto się spodoba Kasi, tego będziemy trochę przerabiać, no bo jednak dzieci mogą być potem ładne w miarę chociaż, te geny wratajowe może gdzieś się rozmyją i to byłoby spoko. Boże, naprawdę, ja dzisiaj... Oj nie, ty mój drogi jesteś... Nie. Ty masz zapalenie spojówek chyba. Krople weź sobie jakieś, bo tutaj naprawdę oczy to cię na bank pieką, mój drogi. Ale tam są już powoli, zaczynają być niewyspani. Gdzie wy sobie idziecie w ogóle? Oni sobie idą, mam nadzieję, że na nasz biwak, a nie gdzieś sami nie wiadomo gdzie, do domu wracają. Co to za książę ciemności? Co to za książę ciemno... Uuu. A co to za ładna simka? Genowefa Rataj! <laughs> Kurde, ile simów w ogóle! Ej, ten też jest całkiem spoko. Chodź go jego poznaj też. Lekceważ stres. Przyjazne powitanie. On ma taką groźną minę, ona mogłaby być takim bad boyem. Bad boys, bad boys, what you gonna do? Co to za lordoza, ja się pytam, co on taką ma figurę? Spoko, też ją przerobimy. On ma skoliozę widoczną, no trudno. Też będzie miał poprawki swoje. Ale dobra, i co, jak to nam się spodoba, to będziemy wtedy go... Ej, bo on jest wilkołakiem chyba? Ale ma taką minę jak kot na pustyni, robiący w piach. Ale generalnie wydaje się całkiem ładny. Ale chyba go rozbawiło. A możesz go poznać? Lubię, nie lubię, poznaj. Zobaczymy. Najpierw go poznaj i zobaczymy, jakie ma cechy. On ma zęby jak wampir. Może jest wampirem właśnie tutaj tak przychodzi. W takim stroju, no powiem ci, tak byś się nawet prezentował. On jest ponury. To nie wiem, czy do naszej Kasi będzie pasował. Że Katarzyna to zabawna dziewczyna. Z bezrobotnym, to źle wróży. Idziemy do domu, bo już im się chce spać. Jest już 3:00 w nocy. Wracamy do naszego obozu. Obozu przetrwania. Idziemy spać. Ej, on też sobie kogoś poznał, jakąś Patrycję. Ale ty też, moja droga, czy tu jest jakaś plaga zapalenia spojówek, że wszyscy mają takie oczy? Dobra, już 10:00, zaraz kończymy tak naprawdę nasz wyjazd. Ale jeszcze szybkie śniadanie. I... O, to się zepsuło? Nie, to ty tak śmierdzisz. Ale dobra, zjedzą i idą sobie. Jadą, jeszcze by musieli skorzystać... To są tunele, jeszcze by musieli skorzystać z kibelka. I to by było na tyle z naszego szybkiego wyjazdu. Myślę, że było spoko. Pod tym względem też, że z tymi kuzynami trochę kontaktu więcej załapali. No i Kaśka poznała Simów. A Simów mogą wybierać po prostu, możemy ze wszystkich. Mamy Antoniego, mamy Mariana, mamy Emila, Szymona, Sławomira, Henryka. A to jest już za stary.
Kaleba, którego bierzemy, słuchajcie? Bartosz jeszcze jest jakiś ten całkiem spoko. Którego bierzemy, słuchajcie, faceta? Możemy sobie wybrać, kurde, kogo chcemy, ja i tak będę ich przerabiać, nie? Więc wszystko zależy od nas. Gdybyś mógł się jeszcze też skorzystać tutaj, mógłbyś siknąć sobie. A my będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam bardzo, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że wam się podobało, taki trochę na luzie. Zresztą w tych dekadach wszystko ostatnio jest na luzie. No i taki wypad właśnie z naszymi młodziakami, którzy zaraz przejmują naszą serię. Dziękuję wam bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!